Kurs kolizyjny, który wybrała Trzecia Droga, jest szkodliwy, a Hołownia zachowuje się dziwnie, ocenił rzecznik Platformy Obywatelskiej Jan Grabiec na antenie Radia Z. Posłuchajmy, jak komentował działalność Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Nie ukrywam, że jesteśmy zaniepokojeni tym, co się dzieje z notowaniami Trzeciej Drogi. Ten kurs kolizyjny, który wybrała Trzecia Droga z innymi partiami opozycyjnymi, oczywiście jest szkodliwy dla nas wszystkich. Najpierw to jest jakby ogłoszenie końca pomysłu na, na jedną listę, że to jest niemożliwe. Później to jest oddanie części wyborców Konfederacji, bo partia Szymona Hołowni, która szła pod hasłami nowej polityki, nowości w polityce, nowych ludzi, zawarła no, sojusz, właściwie koalicję z najstarszą partią, najbardziej doświadczoną na polskim rynku, więc to spowodowało, że część tego elektoratu odpłynęła do Konfederacji. To zawsze tak jest, że nasze sukcesy albo porażki zależą przede wszystkim od nas. Jak zaczynamy szukać powodów naszych, naszych niepowodzeń u innych, no to to jest początek równi pochyłej.
A kiedy ona, Trzecia Droga, da się uwieść, na przykład pojawiając się na marszu czwartego czerwca, czy proponując konsultacje swojego projektu Przyszłość Plus, nasz tulipan Donald nie ma skrupułów. Koalicję Hołowni i Kosiniaka-Kamysza sprowadza do roli wasala.
Ja nie wiem, skąd te kompleksy sympatyków Trzeciej Drogi, tej formacji politycznej. Dlaczego nie widzą siły we własnym ugrupowaniu i sprawczości we własnym ugrupowaniu? No przecież to liderzy Trzeciej Drogi podjęli decyzję o bojkocie marszu czwartego czerwca.
No ale nie zbojkotowali tego marszu, poszli na ten marsz.
Przez kilka tygodni, ja wiem i bardzo się z tego cieszę.
A Donald Tusk zwołuje kolejny marsz, tym razem w Poznaniu. Pewne jest to, że Hołownia i Kosiniak-Kamysz nie wezmą w nim udziału. Władysław Kosiniak-Kamysz i Szymon Hołownia nie będą uczestniczyć w marszu organizowanym przez szefa Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska szesnastego czerwca w Poznaniu. Mają inne plany na ten dzień, podkreślili politycy obu ugrupowań. Poseł P S L Marek Sawicki w rozmowie z Polską Agencją Prasową zwrócił uwagę, że tego dnia jest posiedzenie Sejmu i posłowie jego ugrupowania będą w parlamencie.